Kryzys energetyczny, jaki mamy i jakiego spodziewamy się na jesień, spowodował, że kilka dni temu Lewica złożyła wniosek o skrócenie wakacji sejmowych. To nie pora, aby siedem tygodni Sejm, posłanki i posłowie odpoczywali. To pora, abyśmy się spotkali i podjęli decyzje ustawowe, które zapewnią wszystkim Polakom, a nie tylko tym, którzy ogrzewają swoje mieszkania węglem, pomoc. Bo ogromna część Polaków mieszka w blokach, na osiedlach, w blokowiskach, gdzie otrzymują ciepło systemowe i tym ludziom także trzeba pomóc. Nasz wniosek o skrócenie wakacji sejmowych nabrał jeszcze większego charakteru, tempa i decyzji, ponieważ nasza Odra, druga co do wielkości rzeka, umarła. Ktoś zatruł rzekę i niestety rządzący nie robią w tej sprawie wiele. Dopiero posłowie opozycji alarmujący o tym, co się dzieje, że zatrute ryby i inne zwierzęta pływają po Odrze, spowodowały, że rząd zainteresował się tą ogromną katastrofą ekologiczną. Ja osobiście w zeszłym tygodniu wymusiłam na wojewodzie zachodniopomorskim, aby rozesłać za pomocą Rządowego Centrum Bezpieczeństwa informacje do mieszkańców naszego regionu, naszego województwa, czy do Odry można się zbliżać, czy można się kąpać, czy można pić wodę, bo przecież ludzie przyjechali na urlop także nad Odrę. Dziś już tych działań jest więcej, ale tak naprawdę kiedy kilka dni temu nasi posłowie, także lewicy z Dolnego Śląska, informowali o tym, o stanie Odry, nikt się nie zainteresował. Minister Moskwa dopiero po wielu dniach od katastrofy wróciła z urlopu, ten urlop przerwała. Dziś także jako opozycja zwróciliśmy się do N I K u, aby wszczął śledztwo, zbadał, kto zawalił, kto nie podejmował stosownych decyzji. Premier Morawiecki zdymisjonował kilka osób, ale jest to wierzchołek góry lodowej. Premier Morawiecki tłumaczy się, że dowiedział się o katastrofie ekologicznej dopiero w zeszłym tygodniu. Nie potrafi nawet dokładnie podać dnia, w którym to było, że dopiero wtedy został poinformowany. A czy premier Morawiecki nie ogląda wiadomości, nie korzysta z państwa dziennikarskiej pracy? Dziennikarze już dawno o tej katastrofie informowali. Jest ze mną mój asystent Krzysztof Burkhardt, który ma dużą wiedzę w zakresie biologii i powie Państwu, co z tą naszą Odrą. Czy jest szansa, że ona się odrodzi, kiedy? Jak wiemy, padły ryby, duże ryby, które, jak mówią specjaliści, mają nawet kilkanaście lat.
Umiera wyjątkowy ekosystem. Jest to rzeka transgraniczna, jest to dziedzictwo przyrodnicze polsko-niemieckie. I tutaj chciałbym zwrócić szczególną uwagę na Park Krajobrazowy Dolnej tutaj Doliny Odry, który jest wyjątkowy pod względem bioróżnorodności, pod względem gatunków. Mieszka tam, no, mieszkają tam trzydzieści cztery gatunki ptaków, w tym czternaście gatunków, które są zarejestrowane w Polskiej Czerwonej Księdze. Mieszkają tam żurawie, mieszkają bieliki. Te wszystkie ptaki, cała różnorodność fauny i flory jest zagrożona poprzez skażenie naszej rzeki. No i niestety w najbliższych pewnie dniach i miesiącach będziemy obserwowali zanik tej różnorodności, po prostu śmierć kolejnych gatunków. I też warto tutaj zwrócić uwagę, iż ze względu na to, iż rzeka jest polsko-niemiecka, jest na granicy, były opóźnione komunikaty do naszych partnerów zachodnich, do Niemców. Tutaj pani ministra środowiska federalna Steffi Lemke zwróciła na to uwagę ostatnio w Szczecinie na konferencji prasowej z panią minister Moskwą, iż informacje były zbyt późno przekazywane, by strona niemiecka mogła właściwie zareagować. Więc tu też warto zadać pytanie naszym rządzącym, dlaczego Polsko-Niemiecka Rada Ochrony Środowiska, bo taki organ, takie ciało funkcjonuje, nie pracowała od samego początku występowania tego zagrożenia. A jest to ciało, które powinno rzeczywiście w sposób wzmożony już od samego początku interweniować i prowadzić zasadnicze badania.
Zwrócili się też do nas, do Lewicy, producenci mleka, którzy są zaniepokojeni tym, co stanie się w kryzysie energetycznym na jesieni, ponieważ jeśli będą przerwane dostawy prądu czy gazu, to zwierzęta, krowy mogą paść, a mleko zostanie zakażone. Będzie, będą ogromne straty producentów właśnie mleka i hodowców zwierząt. A wracając jeszcze do Odry, najważniejsze jest informowanie nas w terminie, co się dzieje, abyśmy mogli ustrzec się przed zakażeniem, abyśmy chronili nasze zdrowie i życie. Więc tłumaczenia naszych rządzących i unikanie tej informacji jest ogromnym błędem.
My niedawno w Sejmie podjęliśmy decyzję o zwiększeniu kar za przestępstwa ekologiczne. Ale niestety wykrywalność przestępstw związanych z ekologią jest w Polsce poniżej trzydziestu procent. A więc należy szybko znaleźć sprawców w tej i w innych sprawach niszczenia środowiska i potem ich należycie osądzić. Wszyscy my jako Lewica poparliśmy to, aby zwiększyć te kary, gdyż obecnie kary w wysokości kilkuset złotych dla firm, dla producentów są po prostu śmieszne. Oni wolą zapłacić taką karę i w ogóle się tym nie przejmują i dalej trują środowisko. Także tutaj jesteśmy zgodni, że trzeba karać jak najsurowiej, ale również trzeba zwiększyć wykrywalność sprawców. Już mijają trzy tygodnie od doniesień o zatruciu Odry, a o sprawcach cisza. Może organy ścigania za późno się za to zabrały. Oby nie.